Siemandero wszystkim oglądającym ten filmik, cześć, witam na moim kanale. Słuchajcie, mam tak, takie pytanie do was, może ktoś miał taki sam problem i go rozwiązał. Jak widzicie, mam tutaj na ekranie leci filmik z wideorejestratora motocyklowego mojego, który mam założony na te dwie kamery przód, tył, ale widzicie, co się dzieje. Jest tak zwany efekt jello, czyli tej takiej galaretki trzęsącego się obrazu. Wiem o tym, że są jakieś tam gumki antywibracyjne do kupienia, jakieś podkładki antywstrząsowe, ale chodzi o co? Nie mam ochoty po prostu kupować jednej rzeczy, sprawdzać, działa, nie działa. Spra- kupić następną rzecz, kurczę, działa, nie działa. Stąd moje takie pytanie do ludzi, którzy może mieli taki sam problem z, z, z wibracjami przenoszonymi z motocykla na kamerki i go w jakiś sposób rozwiązali, może też dowiedzieli się od kogoś, jak to zrobić. Moje pytanie, pomóżcie! <laughs> Pomóżcie rozwiązać mi ten problem. Co mam tam wsadzić pod te kamerki, żeby przynajmniej trochę zminimalizować ten efekt właśnie takiego tego pływania obrazu. Oczywiście komentarze w stylu kup se lepszą kamerę albo zmień motocykl na mniej trzęsący też mogą być, przynajmniej się będzie można pośmiać. Jeśli ktoś potrafi powiedzieć, jak to, jak to zlikwidować, dzięki wielkie z góry. A na razie to wszystko w tym filmiku. Może ktoś się mi coś podpowie. <laughs> Na razie, cześć, dzięki za oglądanie.